Znajdujemy się w miejscu szczególnym dla każdego Polaka, dla każdego żołnierza. Przed grobem nieznanego żołnierza jest to miejsce codziennej służby, warty żołnierzy Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. W tym miejscu odbywają się najważniejsze uroczystości państwowe, w których uczestniczą najważniejsze osoby w naszym państwie. Żołnierze Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego pełnią również wartę honorową przed Pałacem Prezydenckim, z siedzibą zwierzchnika Sił Zbrojnych. Jesteśmy sztandarową jednostką Wojska Polskiego, jego twarzą i wizytówką. Naszym głównym zadaniem jest reprezentowanie Sił Zbrojnych w Polsce i za granicą. Bierzemy udział w powitaniu głów państw przed Pałacem Prezydenckim, przed Belwederem i w najważniejszych uroczystościach państwowych. W struktury naszej jednostki wchodzą trzy kompanie reprezentacyjne, orkiestra reprezentacyjna, szwadron kawalerii i takim ważnym elementem naszej jednostki jest również pluton salutowy. Oczywiście żołnierze y, kompanii reprezentacyjnej uczestniczą w uroczystościach, pełnią wartę przy grobie nieznanego żołnierza. Zadaniem głównym orkiestry reprezentacyjnej jest zapewnienie oprawy muzycznej wszystkich uroczystości organizowanych przez najwyższe władze. Jeżeli chodzi o szwadron kawalerii, uczestniczy w pokazach kawaleryjskich, uroczystościach rocznicowych, jak i również stanowi eskortę podczas przejazdu najważniejszych Głów państw, które odwiedzają naszego prezydenta z Pałacu Prezydenckiego przed grób Nieznanego Żołnierza, gdzie odbywa się składanie wieńca przez oficjela. Głównym zadaniem plutonu salutowego jest oddawanie salutu narodowego oraz salutu armatniego podczas świąt państwowych, czy to trzeciego maja, piętnastego sierpnia bądź jedenastego listopada. Oczywiście podczas przejęcia zwierzchnictwa przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej również.
Witam serdecznie na naszej sali prób. Tutaj przygotowujemy się do największych i najważniejszych zadań muzycznych realizowanych w naszej kochanej ojczyźnie. W najbliższym czasie będziemy mieli przyjemność wystąpić w festiwalu międzynarodowym w Norwegii wraz z kompanią reprezentacyjną Wojska Polskiego. Nie ma uroczystości bez oprawy muzycznej. Muzyka nawiązuje do najlepszych i chlubnych tradycji, również historii oręża polskiego. W Wojsku Polskim od zawsze funkcjonowali trębacze czy też werbliści, którzy zagrzewali żołnierzy do boju, że tak powiem. Zapraszamy serdecznie w nasze szeregi. Cyklicznie prowadzimy przesłuchania do naszej orkiestry. No na pewno ta droga jest troszeczkę wydłużona. Trzeba być muzykiem. To po pierwsze, kochać muzykę, ukończyć studia muzyczne, później przejść kurs przykładowo Legii Akademickiej, do, zaszeregowany do stopnia kaprala, no a później to już z górki zapraszamy serdecznie w nasze szeregi.
W dniu dzisiejszym żołnierze Pułku Reprezentacyjnego realizują szkolenie z ochrony i obrony obiektów. W ramach tych zajęć odbyły się e, szkolenia z posługiwania się bronią, zachowania się wartownika na posterunku oraz e, użycia środków przymusu bezpośredniego. Ma to na celu przygotować żołnierzy do pełnienia służby wartowniczej na posterunku bojowym oraz posterunku honorowym przed grobem nieznanego żołnierza. Żołnierz na posterunku wyposażony jest w różnego rodzaju środki przymusu bezpośredniego. My w dniu dzisiejszym odbywaliśmy szkolenie z posługiwania się pałką służbową typu tonfa oraz kajdanki szczękowe. Takie szkolenie odbywa się cyklicznie, przynajmniej raz w miesiącu. Żołnierze są szkoleni z wykorzystania technik środków przymusu bezpośredniego oraz posługiwania się bronią. W dniu dzisiejszym pracowaliśmy na broni K B S Beryl pięć przecinek pięćdziesiąt sześć milimetra. Jest to broń bojowa, którą wyposażeni są żołnierze Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Taką bronią i amunicją bojową pełnią służbę na posterunkach w dowództwie garnizonu Warszawa. Sposób pełnienia przez nich służby świadczy o ich wyszkoleniu oraz wartościach bojowych pododdziału, z którego się wywodzą. Tak jak każdy żołnierz w siłach zbrojnych, żołnierz Pułku Reprezentacyjnego musi odbywać szkolenia bojowe, w ramach których wykonuje strzelenia amunicją bojową, e, rzucać granatem, e, wykonywać czynności związane z szczelnością masek oraz e, realizujemy zajęcia z taktyki.
Moje pierwsze dni w pułku były no, na pewno bardzo stresujące, ale mogłam liczyć na pomoc i kolegów, jak i kadry. Więc z biegiem czasu myślę, że nie było tak źle. Szkolimy się oczywiście pod względem musztry, no to jest takie nasze podstawowe zadanie, ale realizujemy także przygotowanie pod względem bojowym. Strzelania, taktyka, rzuty granatem. Jest to dla mnie spore wyróżnienie. No to jest taka duma, prawda, że możemy służyć w pułku i być w tych miejscach na szczególnych uroczystościach. No jest to szczególne wyróżnienie. Jest to duma, że możemy na tych uroczystościach być. Jest to takie fajne przeżycie dla każdego żołnierza, dla każdego Polaka. To na pewno oddanie narodowi, oddanie też religii, przekazywanie tego patriotyzmu z pokolenia na pokolenie, uczenie młodego pokolenia historii, tradycji. Są zawsze odczytywane apele pamięci, a później jest strzelona salwa honorowa no, dla wszystkich bohaterów, weteranów bitew. Chyba najbardziej wspominam piętnastego sierpnia, Święto Wojska Polskiego w zeszłym roku, gdzie nasza kompania była kompanią honorową. Jest to szczególne wydarzenie, jest to szczególny czas wtedy i miejsce, gdzie zbierają się cywile, żołnierze, żołnierze różnych jednostek, że możemy wspólnie świętować Święto Wojska Polskiego.
Najbardziej dla mnie zapadło w pamięci odprowadzenie zwłok świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego w Smoleńsku, uczestniczenia w pogrzebie na Wawelu, witania prezydenta Stanów Zjednoczonych bądź papieża Franciszka. Zanim zaczniemy pełnić wartę przed grobem Nieznanego Żołnierza, dużo godzin spędzamy na placu apelowym, ćwicząc statykę, czyli stanie, marsz, aby dumnie reprezentować naszych obywateli oraz nasze państwo.
Ostatni układ musztry paradnej w całej kompanii można było zobaczyć na piętnastego sierpnia na placu marszałka Józefa Piłsudskiego. Jeżeli chodzi o chwyty karabinkiem reprezentacyjnym, staramy się ciągle dokładać nowe elementy, żeby układ musztry paradnej był ciągle atrakcyjny i żeby się wyróżniał z innych jednostek. Aktualnie trzecia kompania pułku reprezentacyjnego razem z orkiestrą reprezentacyjną szykuje się do pokazu musztry paradnej całą kompanią w Oslo. Każdy żołnierz pułku reprezentacyjnego Wojska Polskiego powinien wykazywać się wielką sprawnością fizyczną, psychiczną oraz kreatywnością.
Byliśmy dzisiaj świadkami, mogliśmy zobaczyć na naszym placu apelowym przygotowanie do uroczystości pogrzebowej, która dzisiaj odbędzie się na warszawskich Powązkach. Do każdej uroczystości odbywamy treningi, trenujemy salwę, trenujemy odgrywanie utworów, także marsz, defiladę. Jest to nasz obowiązek, żeby dobrze być przygotowanym do każdej uroczystości. Warto zaznaczyć, że reprezentujemy wszystkie rodzaje sił zbrojnych, ale nasi żołnierze, żołnierze kompanii reprezentacyjnej występują w umundurowaniu trzech rodzajów sił zbrojnych: wojsk lądowych, sił powietrznych oraz marynarki wojennej. Warta przed grobem nieznanego żołnierza jest wielkim wyróżnieniem dla naszych żołnierzy. Nieważne, czy to zima, lato, ciepło, gorąco, pada deszcz, nasi żołnierze zawsze tu stali, stoją i będą stali i pilnowali grobu nieznanego żołnierza, pilnowali żołnierza, który tam spoczywa, bo tu leży żołnierz polski poległy za ojczyznę. Warta pełniona jest przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Żołnierze zmieniają się o każdej pełnej godzinie. Aby zostać żołnierzem Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego, trzeba przyjść do nas na kwalifikacje bądź zgłosić się do W C R u. Kwalifikacje odbywają się każdego miesiąca, najbliższe dwudziestego trzeciego września, na które serdecznie zapraszam każdego, kto chce przeżyć wielką przygodę, jaką jest reprezentowanie sił zbrojnych na arenie także międzynarodowej. Nasi żołnierze otrzymują uposażenie tak jak w każdej innej jednostce, natomiast dodatkowym motywatorem może być dodatek służbowy, dodatek reprezentacyjny, który nam przysługuje. Każda osoba, która chce, wiąże przyszłość z naszą jednostką, musi po-, posiadać odpowiednie predyspozycje. Minimum sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, maksymalnie sto dziewięćdziesiąt. Oczywiście legitymować się nienagannym zdrowiem, no i przede wszystkim motywacją do służby w naszej jednostce, bo to jest najważniejsze. Jest to wielkie wyróżnienie służyć w naszej jednostce.